Witam Was w dzisiejszym filmie, w którym będzie poświęcony na temat Konstal 13N, czyli potocznie zwane parówkami. Większość z nich pojechały do Warszawy, a tylko 4 z nich na Śląsk. Pamiętajcie o tym, że materiały, zdjęcia i wideo pochodzą z różnych źródeł, które będą umieszczane w opisie pod filmem. Zapraszam do oglądania. Konstal 13N to typ tramwajów wyprodukowanych w latach 1959-1969 w zakładach Konstal w Chorzowie. Jest to pierwszy polski tramwaj szybkobieżny. Wyprodukowano 836 sztuk. Ale zacznijmy to od początku. Po zakończeniu II wojny światowej tabor polskich systemów tramwajowych wymagał odbudowy i modernizacji. W związku z tym w krótkim czasie uruchomiono produkcję tramwajów typu N i 4N. Jednak były to tramwaje wolnobieżne, traktowane jedynie jako połowiczne rozwiązanie problemu. W 1948 roku Związek Przedsiębiorstw Komunikacyjnych rozpoczął prace związane ze stworzeniem koncepcji polskiego tramwaju szybkobieżnego. Miał on powstać w oparciu o używane tramwaje typu PCC ze Szwecji. Ten pomysł nie doczekał się jednak realizacji. W połowie lat 50. MPK Warszawa zakupiło w czechosłowackich zakładach Tatra Smichov dwa tramwaje typu Tatra T1 w celu skopiowania niektórych rozwiązań konstrukcyjnych. Opracowano projekt tramwajów 11N dla Warszawy, który miał mieć aparaturę elektryczną z rozruchem automatycznym i 12N, który miał być jego uproszczoną wersją dla pozostałych miast w Polsce. Skonstruowanie prototypów było niemożliwe, ponieważ polski przemysł nie był w stanie wyprodukować w tym czasie nowoczesnej aparatury, a Tatra Smichov niestety nie wyraziła zgody na sprzedaż aparatury tramwajów T1. 2 lata później zakupiono w belgijskiej firmie ACEC 25 kompletów aparatury elektrycznej, a następnie z uwzględnieniem jej parametrów stworzono projekt tramwaju 13N. W porównaniu z czeską wersją zastosowano inny rodzaj aparatury elektrycznej, pantograf nożycowy, zmiana wyglądu zderzaków i kasety kierunkowej.
Ten model to silnikowy wagon tramwajowy wywodzący się konstrukcyjnie od Tatry T1, która z kolei była oparta na amerykańskiej koncepcji PCC. Jest to jednokierunkowy, jednoczłonowy, czteroosiowy tramwaj z dwoma dwuosiowymi wózkami i podłogą na jednym poziomie. Wózki napędzane są czterema silnikami prądu stałego typu LTA 220, przy czym na każdą oś przypada jeden silnik. Po prawej stronie nadwozia umieszczono troje czteroczęściowych drzwi harmonijkowych. Pierwotnie pierwsze i drugie drzwi służyły jako wyjściowe, a trzecie jako wejściowe. Wewnątrz umieszczono tapicerowane siedzenia w układzie 1+1. Zimą przedział pasażerski ogrzewany jest ciepłym powietrzem wydzielanym przez silniki oraz rezystory rozruchowe. Latem ogrzane powietrze kierowane jest na zewnątrz tramwaju. Oświetlenie przedziału pasażerskiego zasilane jest bezpośrednio z sieci trakcyjnej. W egzemplarzach prototypowych wnętrze oświetlały kinkiety, a w seryjnych szeregowo połączone plafoniery pracujące pod napięciem 127 V. Obwody niskonapięciowe zasila przetwornica wirowa napięciem 40 V. Te tramwaje początkowo wyposażone były w nożycowe odbieraki prądu, które z czasem zastąpiono odbierakami OTK1 oraz wyposażenie elektryczne ACEC. Od 1964 zamiast rozrusznika bębnowego ACEC zaczęto montować polski odpowiednik typu GBT 374 produkcji Woltanu. Motorniczy kieruje tramwajem za pomocą trzech pedałów nożnych. Lewy jest czuwakiem, środkowy pełni funkcję hamulca, a prawy nastawnika jazdy. Na obu czołach tramwaju zamontowano gniazda sterowania wielokrotnego. Na przednim czele zlokalizowano jeden okrągły reflektor. Oprócz podstawowej wersji 13N wyprodukowano także trzy składy 13NS plus 13NSD z rozrządem stycznikowym, przy czym wagony 13NSD były doczepami czynnymi, pozbawionymi stanowiska motorniczego. Wersją rozwojową miały być modele 14N i 14ND, ale powstały tylko prototypy, przebudowane następnie na 13NS i 13NSD. Wykonano także prototypowy tramwaj przegubowy 15N. Od wozu 102NA odróżniła go m.in. konstrukcja przegubu, brezentowa tkanina i nastawnik w formie kierownicy. Ale o Konstal 102N i 102NA będą w osobnym filmie.
Tramwaje 13N przeznaczone były dla Warszawy, ale 4 sztuki przebudowane na stycznikowe, identyczne z 13NS. Otrzymał także GOP. Wozy prototypowe były testowane w Warszawie i Katowicach. Tam jeździły także składy 14N plus 14ND i przegubowy 15N. Ale 13N na przestrzeni lat poddawane były różnym modernizacjom. W Chorzowie do dziś pracuje jeden wóz techniczny przebudowany ze śląskiego 13NS. A Poznań posiadał w latach 1998-2011 jeden egzemplarz muzealny 115 wymieniony z Warszawą na wagon 102NA. Wagon poznański został w marcu 2008 roku odstawiony ze względu na zły stan techniczny, a 2 lata później przekazany szkole aspirantów PSP jako treningowy. W nocy z Sylwestra 2012 na Nowy Rok 2013 na okolicznościowej linii 13N oficjalnie zakończono eksploatację tramwajów typu 13N w Warszawie. Inne informacje. Wagony te były trzecim typem wózkowym w Warszawie, dostarczonych po wojnie. W początkowym okresie były nazywane trumnami ze względu na swoją smukłość wynikająca z wózkowej konstrukcji, całkowicie je odróżniającej od wagonów ostojnicowych. W 1994 roku zmodernizowano wagony 821 i 818 na typ 13N MOD. Wagonowi 821 zamontowano dwa reflektory, a 818 zamieniono w doczepę czynną. Na miejscu przodu zamontowano tył innego rozbitego wagonu przeznaczonego do kasacji. W składzie tym zamontowano drzwi odstawiane na zewnątrz, wymieniono też elektronikę. Taki skład nazywany potocznie żabą. Tym modelem tramwaju na warszawskiej linii 18 kieruje bohater znanego serialu z Polsatu Miodowe Lata, motorniczy Karol Krawczyk. Natomiast w filmie animowanym Tytus, Romek i Atomek wśród złodziei marzeń profesor T. Allen przerobił wagon 13N numer 711 na wszechkosmiczny pojazd dla głównych bohaterów. Oryginalny 13N 711 służył od 1968 do 1993. 5 stycznia 2013 po raz ostatni jeździły one liniowo.
Konstal 13NS to typ tramwaju powstałego w wyniku modernizacji tramwaju Konstal 13N. Ów modyfikacja polegała na zastąpieniu awaryjnego rozrusznika bębnowego rozruchem stycznikowym. Ogółem w latach 1967-68 powstało 6 składów złożonych z wagonów silnikowych i doczep oznaczonych 13NSD, z czego 3 składy wyprodukowano od podstaw w Konstalu. W 1967 roku MZK Warszawa, Instytut Elektrotechniki i Instytut Gospodarki Komunalnej skonstruowały w oparciu o dwa tramwaje 13N prototypowy skład 13NS plus 13NSD numer 251 i 201. W wagonie numer 251 usunięto rozrusznik bębnowy i zamontowano rozruch stycznikowy. Wagon numer 201 przebudowano na doczepę czynną, bez odbieraka prądu. Prąd był pobierany z wagonu sterowniczego poprzez kable wysokiego napięcia. Potem przebudowano jeszcze skład 5+6, w którym wagon doczepny zachował własny odbierak prądu. Rok później dokumentację techniczną tramwajów 13NS przekazano do Konstalu w Chorzowie, który wyprodukował dla Warszawy trzy składy 13NS plus 13NSD. W porównaniu z wcześniejszymi egzemplarzami zastosowano ręczny nastawnik jazdy, a w wagonach doczepnych zamontowano czoła przednie nie różniące się wyglądem od tylnych. Fabrycznie nowe składy 13NS 13NSD otrzymały numery 534 plus 535, 536 plus 537 i 538 plus 539. W sierpniu tego samego roku prototypowy skład tramwajów 14N, 14ND numery 140 i 141 eksploatowany przez system tramwajowy konurbacji górnośląskiej przebudowano na 13NS, 13NSD. Po kilkukrotnym przenumerowaniu pozostał on w ruchu liniowym aż do 25 listopada 1985 roku. Z powodu wysokiej awaryjności prototypów i energochłonności zastosowanej aparatury przerwano produkcję tego typu tramwajów, a warszawskie egzemplarze przebudowano w kolejnych latach na typ 13N. Cztery tramwaje powstały w wyniku modernizacji tramwajów 13N, a dwa wskutek przebudowy prototypowych tramwajów 14N. Sześć tramwajów wyprodukowano od podstaw w Chorzowie. Do czasów współczesnych przetrwał tylko jeden tramwaj tego typu, numer 534 w Warszawie, który oczekuje na renowację.
Konstal 13Nmod to typ tramwaju, który powstał w 1994 roku w wyniku modernizacji tramwaju 13N w warsztatach przedsiębiorstwa Tramwaje Warszawskie. Tramwaje tego typu są potocznie nazywane żabą ze względu na kształt reflektorów. Jedyny skład tego typu wycofano z eksploatacji 5 stycznia 2013 roku. Niemniej jednak są one historycznymi pojazdami. Do prototypowej modernizacji wybrano skład warszawskich tramwajów tego modelu o numerach 821 i 818. W wagonie numer 821 w miejscu pojedynczego reflektora zamontowano dwa nowe. Wymieniono drzwi harmonijkowe na dwupłatowe odskokowe. Założono przyciski indywidualnego otwierania drzwi przez pasażerów. Wewnątrz tramwaju zamontowano nowe siedzenia i wymieniono oprawy oświetleniowe. Drugi wagon ze składu miał podobny zakres modernizacji. Różnice polegały na odcięciu pierwotnej ściany czołowej i przyspawaniu w jej miejsce ściany tylnej, pozyskanej z innego wagonu tego modelu oraz na pozostawieniu pierwotnego pantografu. Zmodernizowano tylko dwie takie tramwaje. Konstal 14N, typ prototypowego wagonu tramwajowego wyprodukowano w 1963 i w 1967 w Chorzowie. Ogółem powstały trzy egzemplarze, dwa wagony silnikowe i jeden doczepny. W założeniu tramwaje 14N miały być uproszczoną konstrukcyjnie wersją stworzonego dla Warszawy tramwaju Konstal 13N, opracowaną na potrzeby pozostałych polskich miast z transportem tramwajowym. Z powodu awaryjności prototypów nie rozpoczęto produkcji seryjnej. Ten model był jednoczłonowym, jednokierunkowym tramwajem silnikowym. Pod względem mechanicznym jest identycznym ze swoim poprzednikiem tramwajem 13N. Nadwozie oparte było na dwóch dwuosiowych wózkach napędowych, każdą oś napędzał jeden silnik prądu stałego. Z prawej strony nadwozia umieszczono troje czteroczęściowych drzwi harmonijkowych. Motorniczy kierował tramwajem za pomocą nastawnika jazdy w formie kierownicy. Energia elektryczna pobierana była z sieci trakcyjnej poprzez pantograf nożycowy. W porównaniu z tramwajami 13N zmieniono sposób rozruchu silników na bezpośredni. Prąd zatem był sterowany bezpośrednio za pomocą nastawnika, zamiast styczników.
Prototypowe wagony silnikowe odróżniały się kilkoma rozwiązaniami konstrukcyjnymi. Pierwszy prototyp był z 1963. Nie mógł być eksploatowany w składzie z innym tramwajem, podczas gdy drugi prototyp z 4 lat później wyposażono już w gniazda sterowania wielokrotnego. W 1967 roku powstał prototyp wagonu doczepnego biernego o oznaczeniu 14ND. W porównaniu z wagonami silnikowymi doczepa 14ND pozbawiona była kabiny motorniczego i pantografu, a także nie posiadała napędu. Natomiast jej ściana przednia była identyczna z tylną. Pierwszy prototyp 14N dostarczono do konurbacji górnośląskiej, gdzie kursował z numerem taborowym 129. Został wycofany z eksploatacji w 1971 lub 1975 roku i zezłomowany. Drugi prototyp wraz z doczepą bierną także dostarczono do konurbacji górnośląskiej. Silnikowiec 14N otrzymał numer 140, natomiast doczepa numer 141. Z uwagi na wysoką awaryjność prototypowego składu, problemy z hamulcami w doczepie, niewielka wytrzymałość nastawnika jazdy i silników na udar prądowy podczas rozruchu. Obydwa wagony przebudowano na typ 13NS oraz 13NSD poprzez montaż stycznikowego układu rozruchu. Ich eksploatacja została zakończona w 1985 roku. Zanim przejdziemy do końca filmu, przejdźmy jeszcze do Konstala 15N. Typ prototypowego dwuczłonowego tramwaju wyprodukowanego w 1963 roku w Chorzowie. Był jedynym egzemplarzem tego typu. Był to pierwszy polski tramwaj przegubowy, oparty konstrukcyjnie na tramwaju 13N i prototypowym 14N. Doświadczenie zdobyte przy budowie tramwaju 15N przyczyniło się do powstania tramwajów Konstal 102N, które produkowano seryjnie od 1967 roku. Był jednokierunkowym, silnikowym wagonem tramwajowym, który składał się z dwóch członów. Pierwszy człon powstał poprzez przycięcie nadwozia tramwaju 13N za oknem po lewej stronie drugich drzwi, a do budowy drugiego wykorzystano nadwozie tramwaju tego samego typu, przycięte za oknem po prawej stronie środkowych drzwi. Człony połączone były przegubem zamontowanym na środkowym wózku tocznym. Po prawej stronie każdego z członów znajdowało się dwoje czteroczęściowych drzwi harmonikowych. Wewnątrz umieszczono plastikowe siedzenia w układzie 1+1.
Nadwozie tego tramwaju było zamontowane na trzech dwuosiowych wózkach, z których pierwszy i trzeci był napędowy, a środkowy toczny. W każdym ze skrajnych wózków zamontowano po dwa silniki prądu stałego, z których każdy napędzał jedną oś. W tramwaju zastosowano układ bezpośredniego rozruchu silników. Motorniczy kierował tramwajem za pomocą nastawnika w formie kierownicy. Konstal 15N początkowo przechodził jazdy próbne w Warszawie, a po ich zakończeniu został przekazany do konurbacji górnośląskiej. W trakcie eksploatacji zmieniono fabryczne malowanie w kolorze kremowym na nowe kremowo-czerwone. Prototypowy 15N kursował m.in. na liniach 14 i 23. Został niestety wycofany z eksploatacji w połowie lat 80. i zezłomowany. A bardzo to szkoda, bo to był jedyna sztuka tego modelu. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że Wam się spodobał ten film, a jeżeli Wam się spodobał, to polecam Wam zostawić łapkę w górę, subskrypcję oraz jeżeli chcecie zapodać jakiś miły komentarz. Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Cześć!